Czy zdarzyło Ci się zauważyć w wizytówce Google nieprawidłowe godziny otwarcia lub zmienioną kategorię? Takie sytuacje zdarzają się częściej niż myślisz. Google pozwala każdemu proponować zmiany w wizytówkach firm, co otwiera konkurencji możliwość modyfikowania Twoich godzin, kategorii, adresu, a nawet oznaczenia firmy jako zamkniętej. I właśnie tutaj wkracza funkcja Protection w Lokalo. Dzięki ochronie Lokalo, gdy ktoś próbuje oznaczyć twoją wizytówkę jako zamkniętą na stałe, zmienić kategorię, zmodyfikować nazwę firmy lub usunąć numer telefonu i godziny otwarcia, Lokalo natychmiast wykrywa te zmiany i szybko przywraca oryginalne informacje. Chcesz uruchomić ochronę firmy? To bardzo proste. Najpierw upewnij się, że połączyłeś swój profil firmy w Google z Lokalo. Następnie, kiedy otworzysz profil swojej firmy, zobaczysz informację, że ochrona jest wyłączona. Wystarczy kliknąć przycisk Włącz ochronę i gotowe. To wszystko, bez skomplikowanych konfiguracji. Lokalo automatycznie analizuje zmiany w profilu, monitorując podejrzaną aktywność. A gdy wykryje niepożądane edycje, przywraca oryginalne informacje. Twoja wizytówka Google jest zbyt cenna, by zostawić ją bez ochrony. Nie pozwól, aby konkurencja ingerowała w twoją obecność w internecie. Włącz ochronę Lokalo już dziś i zabezpiecz swoją wizytówkę przed niechcianymi zmianami.